Proszę Państwa, sytuacja Polski, sytuacja Polaków, sytuacja nasza jest teraz niezwykle dramatyczna. Nie będę mówił o sytuacji całego globu, bo oczywiście na tym tle nasza sytuacja jest również dramatyczna, ale Polacy i katolicy, łączę te dwie rzeczy dlatego, że różne bandy masońsko-żydowskie bardzo wyśmiewały się przez całe pokolenia z, z tego połączenia Polak-katolik. Więc Polacy i katolicy wiemy, jak się bronić. Najważniejszą obroną dla nas <clears throat> nie jest narzekanie na stronach internetowych, jak to jest źle. Najważniejszą obroną dla nas są krucjaty różańcowe. Jak mówiliśmy Państwu, na pewno mówił ksiądz Małkowski, ja mówiłem, wiele osób powtarza, że było już na świecie dziesięć zwycięskich krucjat różańcowych. Może źle powiedziałem. Mamy nadzieję, <clears throat> że polska krucjata różańcowa obecna będzie tą dziesiątą zwycięską. To jest poprawne. Ale tutaj proszę, żeby moi słuchacze byli nie wysłuchali, tylko by byli aktywni, by nam pomogli w tym przyszłym zwycięstwie różańcowym dla Polski. Ono się robi poprzez krucjatę różańcową za ojczyznę. Bardzo proszę wejść na stronę tak się nazywającą, czyli Krucjata Różańcowa za Ojczyznę. A strona ta, <clears throat> a ściśle mówiąc młodzi w większości ludzie, którzy to organizują, tą krucjatę za ojczyznę, zorganizowali również kolejny marsz pokutny właśnie za ojczyznę. Na razie takie różańcowe marsze pokutne odbywały się tylko w Warszawie. Proszę Państwa bardzo, byście zorganizowali, nie ktoś inny, ty, ja, w innych miastach, czy na wsiach, czy w Chicago, czy w Toronto, marsz, pokutny marsz różańcowy za ojczyznę. Jedna z dzielniejszych administratorek strony patriotycznej i katolickiej napisała mi: proszę pana, ale my przecież nie możemy, bo my jesteśmy w jakimś tam małej miejscowości i nie mamy pieniędzy.
Proszę pani, w tej małej miejscowości też jest dużo zrozpaczonych, biednych Polaków, katolików. Zorganizujcie u siebie ten marsz, marsz pokutny różańcowy. To nie trzeba przyjeżdżać do Warszawy. Nie jest istotne, żeby to się działo w jednym miejscu. Jest natomiast istotne, by działo się wszędzie w całej Polsce i wszędzie tam, gdzie jest Polonia. Czy w Ameryce Południowej, czy w Australii, czy w Kanadzie. Ostatni marsz pokutny, uliczny, różańcowy w Warszawie miał miejsce dziewiątego września wieczorem. Szliśmy jak zwykle od Nowego Miasta, to jest kościół Paulinów na Nowym Mieście, <clears throat> przez Barbakan, rynek Starego Miasta i krakowskim Przedmieściem, aż do pomnika kardynała Stefana Wyszyńskiego. Otóż było nas mniej więcej dwieście osób. Proszę Państwa, jeśli w Warszawie jest, powiedzmy, w okolicy Warszawy półtora miliona, <clears throat> to znaczy, że szło nas jeden na dziesięć tysięcy ludzi, którzy powinni błagać Matkę Boską o przebaczenie, o zlitowanie się, o miłosierdzie dla Polski. Na razie jest, było nas jeden na dziesięć tysięcy. Natomiast sam marsz był wstrząsająco dobrze zorganizowany, w odróżnieniu od różnych takich marszów, w których na przykład miesięcznice zbrodni smoleńskiej, w których zwykle jest złe nagłośnienie, albo ktoś nie przyniósł nagłośnienia. Tutaj i nagłośnienie było wspaniałe, jak, jak za każdym razem, i również wybrane teksty, bo to mówiliśmy przecież kilka tajemnic różańcowych. Znaczy kilka razy po te pięćdziesiąt razy różaniec i za każdym razem rozważania były wspaniale wybrane przez tych intelektualistów, młodych ludzi, którzy to robili, naszych wielkich interreksów. Kardynała Hlonda, kardynała Sapiehy, kardynała Wyszyńskiego. Bo na tym się nasze, nasi interreksi skończyli. Teraz mamy jakieś popłuczyny po wielkich kardynałach. Nie będę już ich wymieniał, bo Państwo sami sobie mogą je wymienić. Natomiast myśmy szli właśnie przez Barbakan, przez Nowe Miasto, Stare Miasto najpierw, przepraszam, najpierw Nowe Miasto, potem Stare Miasto. I wstrząsające dla mnie, uczestnika, było to, że szliśmy po takich gruzach, ponieważ Warszawa jest rozkopana. Pani zwana miłosiernie H G W, czyli szefowa Warszawy, rozkopuje Warszawę i tak zostawia.
Między nami były młode matki, były młode kobiety ciężarne, były również osoby na wózkach. I jakoś przeprowadzaliśmy, przenosiliśmy te osoby przez ten bałagan na rozkopanych jezdniach i nikt nie martwił się, nikt nie narzekał na panią H G W, dlatego że to był marsz pokutny. Wstrząsające było, kiedy na rynku Starego Miasta, piękna pogoda, pod wieczór, słońce, było tam z tysiąc czy tysiąc pięćset osób na rynku Starego Miasta, którzy jedli sobie lody, pili piwko, chodzili, oglądali sklepy. To jest niedziela pod, przed wieczorem. I tu nagle pojawia się jakaś procesja, bo szliśmy z flagami e, polskimi, szliśmy z feretronami Matki Bożej. Pojawia się jakaś procesja ludzi, część na wózkach, i zaczyna i śpiewa hmm, hymn konfederatów barskich. Ten hymn był śpiewany czysto, głośno, pięknie i widziałem, ja słyszałem go po raz któryś, mogłem w nim wtórować, pomagać, ale oczywiście sam bym tak nie zaśpiewał. Natomiast ci młodzi ludzie, którzy prowadzili tą pieśń, robili to tak wspaniale, że całe te dwieście osób pięknie śpiewało na cały rynek Starego Miasta. Otóż widziałem osłupienie w oczach tych różnych ludzi, właśnie jedzących lody czy pijących oranżadę, że są ludzie, którzy walczą w ten sposób o Polskę. Zatrzymywaliśmy się przed każdym z kościołów z odpowiednią, znowu dobraną przez organizatorów cytowaniem tych potrzebnych nam intencji, nam to znaczy Polsce. I bardzo dużo ludzi się do nas przyłączało, bo tak jak większość z Państwa nie wiedzieli, że istnieją pokutne krucja, uliczne krucjaty różańcowe w Polsce albo o Polskę. Bo jeśli Państwo zorganizują w Toronto czy w Ontario, to bardzo proszę, to będzie też krucjata pokutna o Polskę. I tak trzeba. Otóż przyłączali się do nas ludzie, starsi państwo. Ja widziałem taką dziewczynkę, która jechała sobie rowerem, miała dwanaście czy trzynaście lat i zatrzymała się z tym rowerem i przyłączyła się i szła po tych gruzach pozostawionych po rządach H G W na Starym Mieście. Szła potem z nami, przenosząc ten rowerek i do samego końca szła. Więc ta ilość ludzi uczestniczących w krucjacie różańcowej rosła, bo ludzie się przyłączali.
Wreszcie doszli, oczywiście oddaliśmy pokłon krzyżowi zrabowanemu przez Bulko-Morowskiego, który teraz pełni obowiązki namiestnika w Polsce i który ten krzyż został zrabowany, jest gdzieś tam w kościele Świętej Anny. Ale to nie była demonstracja polityczna, ani nie demonstracja przeciwko temu nieszczęsnemu człowiekowi, tylko to była modlitwa do Matki Bożej, pośredniczki wszystkich łask, o prawdę. O prawdę. Również o tą samą prawdę modliliśmy pod, się pod krzyżem wirtualnym, który jest właśnie przy Pałacu Namiestnika, e, namiestnika jakichś obcych rządów. E, ten pałac zresztą, Pałac Namiestnikowski, gdzie jest właśnie ten krzyż prawdy, pamięci, e, ten Pałac Namiestnikowski był oświetlony jakoś tak szaro-fioletowo, coś potwornego, jak wyglądał ten jednak ładny budynek w tym absurdalnym oświetleniu. W takim oświetleniu, no jakby zupełnie jakiś szaro-fioletowy kisiel. Coś, co przypomina zupełnie denaturat. Rzeczywiście myślę, że są to ludzie zdenaturowani, ale myśmy pokornie, najpierw przede wszystkim tam odmówiliśmy dziesiątkę różańca w miejscu upamiętniającym zbrodnię smoleńską, kłamstwo smoleńskie, żądając od tych, którzy to kłamstwo uprawiają, żeby wreszcie ujawnili prawdę i prosząc, prosząc pośredniczkę wszystkich łask, by rzeczywiście byśmy wreszcie tą prawdę o zbrodni okołosmoleńskiej poznali. Te kilkadziesiąt osób, które stało tam pod takim krzyżykiem, które oni zawsze przynoszą w to miejsce, było zachwyconych i podbudowanych tym, że duża grupa, bo jednak dla nich te dwieście osób, no bardzo uczciwie i gorąco się modlących, to była duża grupa wsparcia. Odmówiliśmy tam co najmniej dziesiątkę różańca z tajemnic bolesnych i później poszliśmy do końca, to znaczy pod pomnik Stefana Wyszyńskiego, Stefana kardynała Wyszyńskiego <clears throat> przy kościele Wizytek. Tam już było o wiele więcej osób, może dwieście pięćdziesiąt. Ja z dużym rozczuleniem widziałem tą dziewczynkę, która do nas przystała z rowerem, która ogromną żarliwością odmawiała i reagowała na egzorcyzmy prowadzone przez księdza Łukasza. To były jakieś duże egzorcyzmy, takie, które są księdzu katolickiemu dozwolone, bo to ksiądz Łukasz, który nas prowadził, nie jest, o ile wiem, egzorcystą naznaczonym przez biskupa. Biskup raczej tego księdza, to jest młody ksiądz Łukasz, wnuk zresztą Adama, Jana Dobraczyńskiego.
I on prowadził te egzorcyzmy, egzorcyzmujące, proszące Boga i Matkę Bożą i świętego Józefa o wygnanie szatana, szatana pychy, szatana zła z naszych serc, z Polski. Takie krucjaty różańcowe powinny mieć miejsce, jak powtarzam, w setce miast, w tysiącu wsi i we wszystkich miastach, tam gdzie się gromadzi Polonia. Natomiast było nas, powiedzmy właśnie te sto pięćdziesiąt dla wspomnieniu, czy dwieście osób, to znaczy jeden na dziesięć tysięcy. Otóż proszę się zastanowić, proszę Państwa, ilu z nas, to znaczy z tych dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć osób, ile z tych osób uznaje, że wszystko jest dobrze, że mają na przykład dobre, wystarczające emerytury, że emerytury im rosną, że syn pracuje w dobrym zakładzie, że szef mu dał duże, dużą podwyżkę bez żadnego żądania, no po prostu, że fajno jest. Jaki procent tych Polaków, w tym wypadku warszawiaków, jest zadowolonych z obecnej sytuacji? Niech każdy z Państwa sobie sam odpowie. Jaki procent po prostu nie wiedział? I tutaj mówię po to, gorąco proszę Państwa, byście przekazali innym, że są te comiesięczne krucjaty różańcowe w Warszawie, by wasi przyjaciele zorganizowali to czy w Przemyślu, czy w Krakowie, czy we Wrocławiu, czy oczywiście w Toronto. Ale jaki to jest procent tych, którzy nie wiedzą? Podejrzewam, że przypuszczam, że spory. Jaka część ludzi za to interesuje się, wyżywa się swoją rozpacz czy swoje poczucie patriotyczne, klepiąc w komputerze w te klawisze o jakichś tam Żydach, czy masonach, czy o jakichś spiskach. I uznając, że to klepanie takich niewiadomości, takich swoich frustracji coś Polsce da. Otóż to Polsce nic nie da. Jaka część z nas wreszcie interesuje się jakimiś bzdurnymi yy, widzeniami jakiejś gospy, czy jakiejś yy, pani z Irlandii, czy z Islandii, Mary zdaje mi się. Otóż ogromna część katolików czyta i słucha tych najróżniejszych bzdurnych, w większości, prawie wszystkie to są diabelskie, przesłań z tamtego świata. Otóż szkoda naszego czasu.
Więc to, co możemy zrobić, to przyłączyć się, po prostu się przyłączyć do krucjaty różańcowej, do tej pokutnej, ulicznej krucjaty różańcowej, by na przykład za niecały miesiąc w Warszawie nie było nas dwieście osób, a powiedzmy dwa tysiące, by spowodować, żeby takie same krucjaty były w innych miastach, bo ci wielcy polscy prymasi, wielcy kardynałowie mówili, i to jest doświadczenie popularne, że jeśli dziesięć procent jakiegoś narodu będzie prosiło za pośrednictwem właśnie pośredniczki wszystkich łask, będzie prosiło Pana Boga, to wtedy, to wtedy te prośby będą wysłuchane. Ale proszę Państwa, dziesięć procent to jest jednocześnie mało i dużo. Oczywiście na przykład w Austrii mniej więcej dziesięć procent ludzi chodziło w takich krucjatach różańcowych, z, które rozpoczął ojciec Pawliczek i wywalczyło, to znaczy wymodliło neutralność Austrii, to znaczy oddanie przez Sowieta tej ofiary Austrii, oddanie no, w miarę wolnemu światu. Z drugiej strony dziesięć procent w Polsce to jest cztery miliony ludzi, które powinny kroczyć takimi, w takich krucjatach pokutnych po ulicach. I to jest nasze zadanie, ponieważ Polska ześlizguje się z tej straszliwej, straszliwego zbocza i gospodarczo, i duchowo, i tylko poprzez pośredniczkę wszystkich łask możemy prosić Pana Boga, by nas to ześlizgiwanie się by zostało wstrzymane. I o to proszę o aktywność, proszę Państwa, i proszę również Matkę Bożą, by uśmiechnęła się nad nami, by spowodowała, że ludzie się obudzą. Nie obudzą się oczywiście ci, którzy oglądają T V N-y czy jakieś inne świństwa, czy nawet, ale również ci, którzy klepią sobie te wiadomości antykatolickie czy pseudokatolickie, właściwie jakieś najróżniejsze współczesne objawienia. Możemy powrócić tylko do tego, co od setek lat jest promowane przez niebo, to znaczy między innymi i głównie przez Matkę Boską, szczególnie w Fatimie. Otóż to wszystko jest nam dane i czas najwyższy, byśmy się otrząsnęli, byśmy poszli właśnie w krucjatach pokutnych, ulicznych, po ulicach miast, miasteczek i wsi. Z Panem Bogiem.
Dziewica.